Mówiłam, że wstaniesz, to wstaniesz. Sama cię nie udźwignię, to muszę sobie jakoś pomóc. No, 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 no. A mieliście się ubrać.
E, mamusia, co ty robisz?
No przecież mówiłam wam, budzę tatę. Pa!
Aha. Okej. Marcel, ciekawe, co to mama wymyśla.
Przeczułam, że to nie będzie coś dobrego dla taty.
Też tak myślę, ale poczekamy i zobaczymy.
No.
Zaraz ja go obudzę. Żeby teraz już tak blisko święta i nie móc dobudzić, no ileż to można spać? Ile w tym czasie można zrobić? Sprawdzimy. Ej, uciągnę auto! <laughs> Zimna jestem. <laughs> Dajcie łapkę w górę. Dobra. Ale na niego nie będę marnowała energii. Autko mi pomoże. Ja go obudzę. Nie można tak długo spać. Święta w końcu. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Co tu się dzieje?
Uuu, o nie, w klejnoty.
Co jest? Hmm, coś się zaklinowało. Muszę więcej gazu dodać.
Okej, tata, już biegnę!
Lenka, Lenka, szybko, bo nas cierpi. Lenka, Lenka, szybko!
Już, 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 już!
Szybko, bo nas cierpi.
Co jest? No, autko, no. Jedziemy, jedziemy.
Już biegniemy, tata, co się stało?
Szybko!